Super, dobra, jeszcze tylko to i sobie będziemy działać. Okej, mamy to. Halo, halo, kochana załogo, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. To jest podcast numer jeden dla kobiet, które chcą być silne, szczupłe i pewne siebie. Jeżeli to Ty, to jesteś w doskonałym miejscu. Jak zawsze na przywitanie warto jest właśnie napisać, skąd jesteś, przywitać się, bo dzisiaj będzie bardzo ważny temat. Jest to temat sześciu nawyków, które psują Ci figurę. I w zeszłym tygodniu w, we wtorek właśnie było pierwsze cztery nawyki, które, to cztery z dziesięciu, które niszczą Ci figurę, a dzisiaj lecimy sobie z kolejnymi, czyli mamy kolejne dzisiaj pięć nawyków, które psują Ci figurę. I jak zawsze na samym początku będzie doskonale, jak się przywitasz, dasz znać, skąd jesteś i będę sobie już przechodzić dokładnie do tematu. Czyli pierwszy taki, bo popatrzcie, my mamy nawyki, które są dobre i mamy nawyki, które są złe. Te, które są złe, no to zazwyczaj one źle wpływają na naszą sylwetkę i dzisiaj o tym będziemy mówić. Mamy takie dobre nawyki, o których mówię na co dzień, czyli o tym na przykład, żeby jeść w deficycie kalorycznym, żeby się więcej ruszać, nawadniać, wysypiać, jeść więcej warzyw i białka, no to no, o tym mówię w innych odcinkach. A dzisiaj się konkretnie skupimy właśnie na tym, jakie jest tych pięć nawyków, które psują Ci sylwetkę. Więc jeżeli masz jakiś pomysł, jakie to są nawyki, to jak najbardziej zapraszam, żeby pisać o nich w komentarzu. Ja też zwrócę, zwrócę zaraz na nie uwagę. Więc pierwszy z tych nawyków to jest wieczorne podjadanie. To zazwyczaj bierze się stąd też, że dziewczyny po prostu bardzo często przez cały dzień mają dużo jeszcze siły woli, nie? I od rana po prostu jem jak najmniej, po prostu jak ptaszek, odrobinkę przez cały dzień, nie? Jakby przez całą pierwszą część dnia. No i mamy życie, więc mamy dużo pracy, zajęć, dzieci, zwierzaki, inni ludzie, takie rzeczy potrafią wkurzyć. I później wystukamy się przez cały dzień na właśnie tą naszą siłę woli, na to, że ja odrobinkę jem ledwo co i cały dzień jestem głodna, nie? I wtedy wieczorem po prostu hulaj dusza, piekła nie ma, rzucam się po prostu na tą lodówkę i na wszystkie możliwe przekąski i możliwość zjedzenia w domu, nie? Więc to jest jeden z takich właśnie bardzo mocnych, pierwszy z tych mocnych nawyków, czyli właśnie to, że wieczorem podjadamy. I ja zawsze właśnie mówię Wam, co można z tym zrobić, jak to rozwiązać. Bo właśnie rozwiązanie może być takie, że weźmiesz sobie po prostu, zaplanujesz konkretne posiłki, czyli na przykład, jeżeli jesteś, masz dużo pracy, no to warto jest wtedy na przykład dzień wcześniej przygotować posiłki albo z samego rana. Chociaż takie trzy posiłki, które będą o odpowiedniej kaloryce, żeby one miały błonnik i białko, żeby one po prostu trzymały Cię sytą. Jak wypijasz też dużo wody, dużo płynów generalnie, które nie zawierają kalorii, to też Ci pomaga w tym, żeby co chwilę po prostu jakby, żebyś była syta przez cały dzień i wieczorem, żebyś po prostu nie pochłaniała lodówki. I dajcie znać w komentarzu, czy ma to sens. Czyli to jest pierwsza z rzeczy, wieczorne podjadanie. Drugi z takich nawyków to jest to, że wcinamy przekąski. I słuchajcie, to jest po prostu jakaś jedna wielka zmora. Ja też wiem, z czego to się bierze, nie? Że my też tak jesteśmy wychowani i ja byłam tak właśnie wychowana, że jak na przykład po śniadaniu, nie? No to jak byłam w domu właśnie rodzinnym, no to często wypijaliśmy kawusie, zjadaliśmy sobie do tego ciasteczko, cukiereczka czy ciacho, nie? I to może być właśnie też to, to jakby w tym, w ten sposób po prostu uczymy się tego, że ja co chwilę muszę jeść, nie? Że ja za chwilkę zjadłam pełen obiad, jestem najedzona, pół godziny później, o kurde, pomarańcz, nawet jeszcze jakby to by były pomarańcze, to jeszcze nic, nie? Ale powiedzmy, jakieś, nie wiem, paluszki, nie? Dużo osób wcina jako przekąskę paluszki, fistaszki, em, ciasteczka, krakersiki, nie? I te wszystkie rzeczy, które są przekąskami, które mogą nawet dostarczyć Twojemu organizmowi tysiąc kalorii dodatkowych, nie? Więc stąd się często bierze nadwaga, nie? Bo bardzo po prostu często latamy i wcinamy te przekąski. Po pierwsze, jak widzisz, że masz z tym problem, to warto jest e, pić więcej wody, to jest ta rzecz. Warto jest też mieć świadomość tego i nauczyć się odróżniać głód od apetytu, czyli jak mi się nudzi i mam ochotę coś sobie przekąsić i wtedy te przekąski wskakują, to wtedy bardzo często jest tak, że, że po prostu no, z nudów nie mamy co robić, boimy się po prostu chwilę posiedzieć w ciszy i spokoju, to jemy, bo po prostu tak funkcjonujemy, nie? Więc tutaj warto jest pić więcej wody i umówić się z sobą, że na przykład jak widzisz teraz, że masz nadwagę czy otyłość i to jest duży problem dla ciebie, nie? I dużym problemem jest to właśnie, że wcinasz bardzo dużo przekąsek. I co wtedy zrobić? No, warto jest się z sobą umówić i ograniczyć się do jednej przekąski dziennie. Czyli na przykład może to być to, że zamiast jakichś wcinania nie wiadomo czego, cały czas jakichś przekąsek, wiecie, orzeszków, popcornu, chipsów i tego wszystkiego, to ja się z sobą umówię i będę zjadać powiedzmy dwa jabłka dziennie, jako przekąska, nie? Czy mogę na przykład zjadać sobie skyr z owocami, który ma niewiele kalorii, ma dużo białka i który będzie Cię na dłużej sycił, nie? Więc to jest właśnie taka druga rzecz i macie też rozwiązanie. Iza napisała, że ja się zajadam ogórkami kiszonymi, one nie mają za dużo kalorii, więc nie ma problemu. I szczególnie teraz są nam właśnie te kiszonki potrzebne. Dajcie znać, czy Wy macie jakieś pomysły, jakie są kolejne nawyki, które właśnie psują nam sylwetki. Numer trzy to mamy zamawianie jedzenia i stał i częste jedzenie na mieście. I to jest, słuchajcie, to, jak ja nieraz widzę, ludzie zamawiają co chwilę jakieś jedzenie, to wiecie, szczególnie w mieście, nie? Uber po prostu, Uber Eats, nie? Bolt. Po prostu z każdej możliwej strony są reklamy, wysyłają nam e-maile. Masz zniżkę, no kto by ze zniżki nie skorzystał, nie? Weź kup sobie po prostu i, i jeszcze niech ci ktoś przyniesie to jedzenie, nie? I często po prostu jeszcze niektóre pizzerie mają, że jak w trzydzieści minut ci nie przywiozą, no to wtedy dostajesz pizzę za darmo, nie? No ale popatrzcie, nie? Jak to po prostu też ruszamy się mniej, nie? Zamawiamy sobie to jedzenie. Jeżeli jest to raz na jakiś czas, to jest spoko, ale jeżeli jest to na przykład codzienne, no to to już jest szokujące, nie? Dla naszego ciała. Ja oglądałam taki bardzo ciekawy program dokumentalny na Netflixie i on był, um, on był w temacie właśnie jak zarządzać swoimi finansami, nie? I było pokazana właśnie jedna, jedna młoda dziewczyna, ona tam miała około trzydziestkę, która pracowała w restauracji, ale miała takie wielkie marzenie, żeby zacząć żyć ze swojej sztuki, a pięknie malowała i tam miała takie, wiecie, uzdolnienia, uzdolnienia różne artystyczne. I co się okazało? Ona codziennie, nie dość, że pracowała w knajpie, to jeszcze codziennie zamawiała ze swoim chłopakiem, który też był właśnie kucharzem w knajpie, nie? I co się okazało, jak oni to wszystko podliczyli, to okazało się, że oni kilkaset dolarów więcej wydają na jedzenie z knajpy, bo jeszcze dają napiwki, bo wiecie, jak się pracuje w gastronomii, to ma się świadomość tego, jak trudna jest to praca. Ja wiem, bo sama przez lata pracowałam. I słuchajcie, załogo, nie? I wtedy, jak ona, i to było pokazane przez kilka miesięcy, nie? Jak oni zaczęli gotować w domu, to po pierwsze oboje schudli, bo w momencie, jak my pilnujemy i robimy sobie to jedzenie, to zazwyczaj jemy zdrowiej, że mniej dodajemy cukru, mniej tłuszczu, jemy po prostu, jemy po prostu to jedzenie i staramy się zrobić jak najlepiej. A w knajpie, żeby po prostu to jedzenie było smaczne, no to dodaje się często dużo tłuszczu. Cześć kochana, dodaje się dużo tłuszczu, dodaje się dużo cukru i jeszcze właśnie dużo przypraw i często jeszcze, i bardzo jeszcze często jest to problem z wzmacniaczami smaku i zapachu.
Dobrze, kochana załogo, to jest, to jest to, czyli mamy trzecią z rzeczy, czyli jeżeli my często zamawiamy na mieście, e, zamawiamy i dostarczają nam do domu, czy po prostu jadamy na mieście i wtedy nie mamy kontroli nad tym, ile kalorii ma to jedzenie, więc przez to zdecydowanie łatwiej jest nam e, przytyć. Kolejna z rzeczy to jest to, że jemy dużo, <laughs> że jemy dużo e, po alkoholu. Czy niektórzy teraz na przykład palą, palą gandzię, no i po tym właśnie też są tak zwane, tak zwane po prostu chęci na to, żeby nie wiadomo jak dużo jeść. Um, więc co warto jest wtedy zrobić, nie? I dajcie mi znać, czy macie z tym problem, nie? Czyli na przykład jak sobie wypijasz coś w weekend, to wtedy rzucasz się i zaczynasz jeść nie wiadomo co i na, nie wiadomo na co masz ochotę. Więc tutaj warto jest zrobić tak. Jeżeli nie jesteś w stanie poradzić sobie z problemem takim, że, yy, że <laughs> jesz dużo w momencie, gdy pijesz alkohol, no to warto jest się z sobą umówić, że na przykład nie jem w momencie, gdy piję, że monitoruję sobie to, co jem i piję i przez to też, że monitorujesz sobie to, co jesz i pijesz, to przez to też w momencie na przykład jak planujesz, że wychodzisz na jakąś imprezę, no to zjesz w domu posiłek, który ma więcej białka, wychodzisz sobie na imprezę, pijesz tam powiedzmy jakiś alkohol, ale wtedy nie jesz, bo już zjadłaś wcześniej, jesteś nasycona. Czyli to jest też kolejny z takich, myślę, że bardzo dobrych sposobów, które pomogą właśnie w tym, żeby jeść mniej po alkoholu lub żeby po prostu wybrać sobie. Bo alkohol jak najbardziej, oprócz takich rzeczy, że niszczy rodziny i że to może doprowadzić do choroby, to przy alkoholu też bardzo często jakby on zawiera kalorie, to warto jest wiedzieć. Puste kalorie. Po nim często robimy głupie rzeczy, więc często też jemy za dużo. Dlatego też, jeżeli się zdecydujesz, jesteś uważna, decydujesz się na to, ok, ja jednak chcę się napić alkoholu, no to wtedy warto jest zaoszczędzić trochę tych kalorii i wcześniej zjeść posiłki, które mają więcej białka i więcej warzyw, przez to też nie będziesz głodna i sobie obiecujesz, ok, niunia, to ja teraz będę robić tak, że ja jak piję ten alkohol, to nie jem. Też jak najbardziej um, warto jest coś takiego przetestować. I ostatnią z rzeczy, na, które dzisiaj przygotowałam, to jest jedzenie w pośpiechu. To jest też duży problem. E, czyli jedzenie w pośpiechu. Nie? Szykujemy sobie po prostu coś do zjedzenia, e, mamy to przyszykowane, ale jednocześnie, o kurczę, ja już muszę wychodzić. I wtedy wciągamy jak najszybciej to jedzenie, nie zwracając uwagi na to, że wypadałoby je porzuć chociaż odrobinę.
Czy na przykład potrzebujemy właśnie wyjść, no i, i bierzemy co? Zostawiamy to i bierzemy jakąś przekąskę ze sobą. I są na przykład takie książki, które są całymi książkami z wytłumaczeniem, dlaczego warto jest nawet kilkadziesiąt razy przeżuwać każdy kęs. I oczywiście można powiedzieć, że kto by miał na to czas, ale to też może być na wymówka. I na przykład jeżeli weźmiesz sobie, zjesz kolację dzisiaj, czyli to powiedzmy jest taki posiłek, który zazwyczaj mamy więcej czasu na ten posiłek i ogarniemy sobie to w taki sposób, że będziemy jeść powoli, spokojnie, uważnie, to zobaczysz, że dużo szybciej też się nasycisz. Co jest też ważne, to w momencie, gdy my zaczynamy jeść węglowodany, czyli powiedzmy takie rzeczy jak owoce, chleb, kasza, ryż, to, te, to właśnie węglowodany zaczynamy trawić już w ustach, przegryzając je, mieszając ze śliną. Tu już się zaczyna nasz proces trawienia. I w momencie, gdy my po prostu szybko wrzucamy w siebie to jedzenie, to mamy problem ze strawieniem tego. I bardzo często też później może być problem z tym, że mamy problemy trawienne już później, czy, czy jakby problemy z tym, że, no, że to trawienie nie jest za dobre, przez to po prostu, że jemy niechlujnie. Są też, wy wiecie, że ja też jestem wielką fanką tego mindfulness, czyli takiej uważności i uważność w jedzeniu też bardzo fajnie się stosuje. I tutaj można zrobić taką rzecz, że jesz sobie dzisiaj powiedzmy tą kolację, czy jakiś kolejny, kolejny posiłek. Zazwyczaj robi się to ćwiczenie w ogóle na jabłku, czyli bierzemy sobie to jabłko, patrzymy, jak jest fajne, wąchamy, oglądamy i już zaczynamy ten proces jedzenia od wzroku, bo popatrzcie, że nieraz decydujemy się na to, żeby kupić dany posiłek w knajpie, czy żeby go zrobić, jak zobaczymy fajne zdjęcie, fajny w przepisie. Więc jak najbardziej to jedzenie wzrokiem jest ważne. I cała ta ocena taka organoleptyczna, czyli mamy najpierw wzrok, zapach, dotykamy to jedzenie i zaczynamy jeść. No i zaczynamy sobie jeść, przeżuwamy dosyć dokładnie, odkładamy to jabłko, przeżuwamy, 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 aż do momentu, że połykamy to wszystko i dopiero jemy sobie kolejny kęs tego jabłka. I tutaj można sobie naprawdę zauważyć, jak sobie dasz taki, taki test i przetestujesz, zjesz w taki sposób, to będzie Ci zdecydowanie łatwiej, bardziej poczujesz to jedzenie. To też jak z każdą inną rzeczą, jak mamy uważność w tym, co robimy, to mamy więcej życia w życiu. Ale to nie jest, to nie jest podcast dzisiaj o medytacji czy o mindfulness, ale chciałam Wam też powiedzieć, że jedzenie w pośpiechu jest też jednym z takich słabych nawyków, e, które właśnie przeszkadzają nam w tym, żeby mieć szczupłe sylwetki. Reasumując, powiem Wam tak, że ten podcast rozwija się tylko w momencie, gdy, e, gdy komentujesz, udostępniasz go u siebie, lajkujesz, bo nie ustawiam reklam właśnie na żadne, na, na podcasty, i chcę, nie wpuszczam tutaj też reklamodawców, żeby co chwilkę nie była jakaś reklama wy, wypuszczana, tylko zależy mi na tym, żeby dać Ci dużo wartości i będzie mi bardzo miło, jeżeli udostępnisz ten, ten podcast, tą transmisję u siebie, podzielisz się z bliską Ci osobą, którą wiesz, że pomoże jej obejrzenie takiej, czy usłyszenie też takiego podcastu. I wszystkie odcinki podcastu Fitness dla zapracowanych kobiet można usłyszeć na, i zobaczyć, zobaczyć na YouTubie Anna Sośnierz, trenerka. I można też usłyszeć, kochana załogo, na Spotify czy na Apple Podcast, Google Podcast, Fitness dla zapracowanych kobiet. Dobra, Wioletta y, napisała wartościowe treści. Bardzo się cieszę. Właśnie po to robię, żeby pomóc. Reasumując, dzisiaj mówiłam o y, kilku nawykach, które przeszkadzają Ci w tym, żeby mieć szczupłą sylwetkę, czyli o kilku nawykach, które psują Ci sylwetkę. I powiedziałam Wam o pięciu, a w opisie jest o sześciu, więc szóstym nawykiem to jest, to jest też to, że wypijamy za dużo y, napojów, które mają kalorie. I tutaj możemy zacząć od tego, że wypijamy jakieś kole, soki z dużą ilością dodanego cukru lub też po prostu soki, czy kawę z jakimiś mleczkami, syropami, dodanymi różnymi dodatkami. Dużo miodu, dużo jakichś różnorodnych rzeczy dodajemy do, do naszych napojów. Dzięki temu, że my to robimy, no to dużo łatwiej jest nam przytyć, ponieważ są to kalorie, które nie dają nam odczucia sytości, które dają nam chwilową radość, że, że to jest takie smaczne, ale jednocześnie w momencie, gdy chcemy się odchudzić, no to warto jest z tego zrezygnować. Czyli zamiast wypijać soku, zjedz owoc albo wypij szejka. Zamiast wypijać słodką wersję jakichś napojów, warto jest wypić ten napój w wersji zero, czyli bez cukru. Magdalena napisała whisky. <laughs> To to jest jak najbardziej też alkohol, czyli to jest napój, który daje nam dużo kalorii, a jednocześnie nie daje nam odczucia sytości. Dobra. Reasumując te wszystkich sześć nawyków, które pomagają Ci w tym, żeby mieć, które psują Ci sylwetkę, to jest tak. Po pierwsze, wypijanie napojów, które zawierają cukier, które są słodkie, które mają kalorie zamiast picie wody. Wieczorne podjadanie, przekąski, e, zamawianie jedzenia i stałe i częste jedzenie na mieście, jedzenie po alkoholu, jedzenie w pośpiechu. To są te rzeczy, które przeszkadzają w tym, żeby mieć szczupłą sylwetkę, a jednocześnie pomagają w tym, żeby tą sylwetkę mieć większą.
Dobrze, to jest tyle na dzisiaj, kochana załogo. Ja jestem Ania Sośnierz, to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Serdecznie dziękuję za dzisiaj. Wysyłam Wam dużo dobrej energii, dbajcie o siebie i ostatnią rzecz, o której chcę Wam dzisiaj powiedzieć, i to jest autoreklama, autopromocja, czyli jutro zapraszam Was na darmowe szkolenie. Trzy proste, trzy proste nawyki do szczupłej sylwetki. Jutro głównie przyjrzymy się słodyczom, przyjrzę się lenistwu, a resztę opowiem jutro na szkoleniu. To jest darmowe szkolenie jutro o godzinie osiemnastej. Zapisać się można klikając link w opisie. Wszystkiego dobrego, serdecznie dziękuję za dzisiaj. Dbaj o siebie, do dzieła, kochana załogo. Cześć!